Hej, cześć, witajcie, ja jestem Max, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić dwa L w Fortnite, bo mój kolega się mnie pytał, mówiłem mu, ale to on tego nie zrozumiał. I też to jest do mojego kolegi, wiem, że takich odcinków jest dużo, a jeżeli wam się film spodoba, e, no to zostawcie łapkę w górę i przepraszam za te e, ale ja tak mam. Ale dobra, lecimy. Więc na początku wchodzimy, w, wiadomo, w wyszukiwarkę. Na telefonie może to być, wpisujemy dwa L. Chroń swoje konto, włącz dwa L, Epic Games. Idziemy na dół, na dół, na dół, na dół i mamy takie coś jak ustawienia konta. Klikamy to. Tu mamy, tu będziemy musieli się zalogować jeszcze, pokaże nam się. I się logujemy, możecie się wlogo-, w-, no, zalogować przez dużo rzeczy. Przez Epic Games i w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. I w ogóle, no i tak, tutaj mamy kilka takich rzeczy. Musimy tam oczywiście podać nazwę, jaką mamy w Fortnite. E-mail, którym jesteśmy zalogowani w Fortnite. Oczywiście na Epic Games też. A więc tak, jak jesteśmy już tu, no, nie chcąc, nie, nie to. Jesteśmy, jest kilka takich rzeczy. Ogólne, komunikacja, płatności, transakcje, subskrybuj, subskryba, sub, subskrypcja, subskrypcja, hasło i zabezpieczenia, historia EULA, połączenia, e, sprzedawca w usłudze market, no i tak dalej. I tak klikamy hasło i zabezpieczenia. To jest nieważne. O, tu jest. Włącz logowanie do web, aplikacja innej firmy, uwierzytelnianie S M S-u, uwierzytelnianie podczas e-mail. Ja wybrałem sobie oczywiście to S M S-u, bo jest najłatwiejsze, ale wy możecie sobie inne włączyć, że dostaniecie S M S-a. A więc tak. No i macie wtedy już dwa L, dostaniecie oczywiście taniec darmowy. I jeszcze będziecie mogli grać w turnie-, turniejach i będziecie mogli przesyłać, e, swoim znajomym, e, no swoim znajomym będziecie mogli przesyłać różne rzeczy typu emotki, skiny, malowania, muzyki, chociaż nie ma muzyk chyba, i kilofy. Tak, kilofy. A więc tak, yy, no i no to, to chyba już jest koniec, koniec naszego odcinka. Oczywiście wszystko pokazałem na komputerze, na telefonie będziecie mieć właśnie takie trzy kreseczki jeszcze tutaj, żeby to rozwinąć. E, takie no, takie trzy proste kreski. No i wtedy naciskacie te trzy kreski, to wam się właśnie wyświetla. No i dajecie hasło i zabezpieczenia, pyk, i wybieracie czym chcecie. A więc tak, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Cześć!